Czarne chmury nad rynkiem kryptowalut, czyli zakaz sprzedaży instrumentów kryptopochodnych w Wielkiej Brytanii. Jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie i Ethereum oraz jak zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut, czyli edukacja związana z rynkiem kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie na temat tego, co dzieje się aktualnie na rynku Bitcoina oraz Ethereum oraz kilka zdań na temat tego, co wczoraj wydarzyło się na rynku kryptowalut, co było również efektem wprowadzenia przez Wielką Brytanię zakazu sprzedaży instrumentów kryptopochodnych. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię możliwości zarabiania w internecie, edukacja i zarabianie na rynku kryptowalut, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Nie zapomnij przybić dzwona, stawić łapki w górę i lecimy z tematem. Zaczniemy od wczorajszej wiadomości z Wielkiej Brytanii, która wprowadza zakaz sprzedaży instrumentów kryptopochodnych dla konsumentów detalicznych właśnie w Wielkiej Brytanii. Jeżeli mieszkasz w Wielkiej Brytanii, prawdopodobnie od przyszłego roku będziesz mieć problemy właśnie, jeżeli chodzi o potencjalne kupno lub sprzedaż kryptowalut. Jak to będzie wyglądało ostatecznie, tego dowiemy się w przyszłym roku. Jak możemy przeczytać na stronie F C A, czyli to jest taki odpowiednik polskiego K N F u, wprowadzają zakaz sprzedaży instrumentów kryptopochodnych. Zakaz ten zostanie wprowadzony w życie od szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. F C A argumentuje swój zakaz tym, że instrumenty kryptopochodne, czyli Bitcoin czy Ethereum, inne projekty, nie mają podstaw do wiarygodnej wyceny, są łatwe do zhakowania, przez co teoretycznie użytkownicy mogą stracić swoje środki. Ekstremalna zmienność ruchów, oczywiście ma to miejsce. Niewystarczające zrozumienie kryptowalut przez konsumentów detalicznych, ale po to właśnie są te materiały na YouTubie. Podejrzewam, że na angielskim YouTubie również są osoby, które uczą i próbują właśnie pokazać temu społeczeństwu, jak wygląda rynek kryptowalut i na czym on polega. Brak uzasadnionej potrzeby inwestycyjnej dla konsumentów detalicznych, aby inwestować w te produkty. Oczywiście, ale rynek Forex czy inne rynki to są dobre rynki, a rynek kryptowalut jest B. Gdzie, jak doskonale wiecie, na rynku Forex również traci się pieniądze, również traci się pieniądze poprzez brak odpowiedniej wiedzy, ale najlepiej powiedzieć oczywiście, że rynek kryptowalut jest rynkiem złym i najlepiej go po prostu zbanować.
Jakie były efekty właśnie wczorajszego tego newsa, który napłynął? Mieliśmy właśnie ten spadek, który tutaj się wydarzył. Był to spadek rzędu dwustu dolarów, także nie był to jakiś news, który pogrążył rynek i wprowadził tutaj nie wiadomo jaki chaos. Czy w perspektywie czasu będzie to miało jakieś znaczenie na rynku kryptowalut? Myślę, że nie, o ile inne państwa nie pójdą właśnie w ślad Wielkiej Brytanii czy Rosji, która również nakłada powoli bany na rynek kryptowalut. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie, czy rynek kryptowalut będzie powoli banowany. Ja uważam osobiście, że nie, ponieważ jest to nowy rynek, nowy instrument finansowy i myślę, że w perspektywie czasu rynek Forex będzie miał potężnego konkurenta, jakim jest rynek kryptowalut, i myślę, że banki również w tą grę wejdą. Być może chodzi o wywołanie jakiegoś FOMO po to, aby tą cenę bitcoina jeszcze zbić, po to, aby banki mogły się obkupić, ponieważ nie wierzę w to, że banki nie będą inwestowały w rynek kryptowalut. Ok, przejdźmy sobie do aktualnej analizy. W poprzednim materiale wyrysowałem Wam formację harmoniczną, o której również informowałem na platformie TradingView, na której możecie również śledzić moje, moje analizy. Byliśmy w tym momencie, o, wyglądało to mniej więcej w ten sposób, tylko Bitcoin do tej strefy nie doszedł. Zabrakło zaledwie dwudziestu dolarów, aby ta formacja harmoniczna była wypełniona, ponieważ tutaj mamy okolice siedemdziesiąt osiem procent zniesienia Fibonacciego całego tego ruchu spadkowego i właśnie jest to warunek, aby cena tutaj doszła do tych siedemdziesięciu ośmiu Fibo, aby ta formacja była, była wypełniona. Także to tutaj nie zostało spełnione, więc nie możemy tego nazwać, tego spadku, właśnie spadku związanego z tą formacją harmoniczną. Jednak widzimy, że cała, cały czas ta linia trendu, którą tutaj wyrysowałem wcześniej, jest respektowana kilkukrotnie i po raz czwarty, jak się z tego poziomu odbiła, no to zobaczyliśmy właśnie ten spadek, który miał miejsce wczoraj. Natomiast ta strefa dalej jest dla mnie strefą, gdzie ja będę szukał miejsca i wejścia na pozycję krótką. Dlaczego? Ponieważ jest to strefa manipulacji wynikająca z tego impulsu wzrostowego, czyli wybiciu stop lossów, ponieważ zobaczcie, co tutaj mamy. Typowa zagrywka taka osób, które grają na standardowe strategie oparte o linię trendu, wsparcie, opór, wybicie, poświęcenie kapitału, tak zwana manipulacja, czyli właśnie wybicie z tych stop lossów, które były tutaj poustawiane nad tym poziomem i cena po kilku godzinach mocno zjeżdża i wybija wszystkie te osoby z rynku.
Właśnie na ten temat, na temat poziomów manipulacji czy imbalansu robiłem ostatnio szkolenie, robiłem Zoom edukacyjny dla społeczności forum edukacyjnego mister Porada. Za chwilkę tutaj pojawią Wam się opinie użytkowników na temat właśnie poprowadzonego przeze mnie Zooma. Zobaczcie sami, jak to wyglądało i ocencie, czy ma to sens. Jeżeli chcielibyście razem z nami uczyć się zarabiania na rynku kryptowalut, zachęcam Was do zapoznania się z tym, co jest na mojej stronie, czyli lukasz pacholski kropka p l w zakładce forum edukacyjne o kryptowalutach mister Porada, gdzie oprócz edukacji, strategii, jak zarabiać na rynku kryptowalut, macie również możliwość korzystania z gotowych setupów na wzrosty i spadki kryptowalut. I tutaj właśnie macie również moje pomysły na trade, które były we wrześniu, które są w październiku. Wczoraj, muszę Wam się przyznać, zaliczyłem pierwszego stop lossa od ponad miesiąca, ale już dzisiaj ta pozycja została nadrobiona. O tym porozmawiamy dokładnie w niedzielę na kolejnym podsumowaniu tygodnia. A jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak to wyglądało w zeszłym tygodniu, to na koniec tego filmu pojawi Wam się właśnie podsumowanie zeszłego tygodnia i również możecie to zweryfikować sobie na mojej stronie, gdzie macie właśnie te wszystkie pozycje, wszystkie analizy, to akurat jest wrzesień, wszystkie moje pomysły na trade, jak to wyglądało na wykresie, momenty realizacji oraz stop lossy i wejścia. Ok, nie przedłużając, jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie. Jeżeli dołączycie do mojego zespołu, pamiętajcie, aby do mnie napisać, abym mógł Was również dodać do mojej grupy dodatkowej. Ok, jeżeli chodzi o Bitcoina i to, co się teraz tutaj dzieje, spójrzmy sobie z większego interwału, interwału czterogodzinnego. Dalej mamy te wyższe dołki, tak, czyli mamy trend tutaj wzrostowy, ale nie mamy wyższych szczytów, co jest niepokojące. O tym również wspominałem w ostatnim materiale. Takim mocnym, mocnym, takim powiedzmy potwierdzeniem potencjalnego właśnie tego trendu wzrostowego, aby ten trend tak się umocnił, będzie wybicie przynajmniej jedenastu tysięcy, a najlepiej jedenaście tysięcy sto dwadzieścia, sto trzydzieści, w zasadzie jedenaście tysięcy dwieście prawie, czyli wybicie nowego szczytu i to będzie potwierdzenie na zmianę tego trendu spadkowego, którego mamy od ponad miesiąca. Wybicie tego obszaru będzie również na poziomie wybicia linii trendu spadkowego, więc będziemy mieli dwa potwierdzenia na zmianę trendu. Lokalnie jesteśmy w trendzie wzrostowym, jednak patrząc z perspektywy dłuższej jesteśmy tutaj w trendzie spadkowym. Jeżeli sobie spojrzymy na to, jak to wygląda właśnie z obrazu H jeden, z interwału H jeden, to widzimy, że mamy tą strefę manipulacji, o której wspomniałem przed chwilą. Dodatkowo tutaj poniżej mamy, teraz stworzył nam się podwójny dołek.
Widzimy, że po utworzeniu się tego dołka mamy odbicie, mamy korektę. Można tutaj sobie wyrysować jakieś wsparcie dla ceny w tym momencie. Jednak uważam, że to wsparcie może być wybite i właśnie kolejna reakcja będzie właśnie w tym obszarze, czyli okolice dziesięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt, dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści, gdzie mamy po pierwsze strefę manipulacji, po drugie mamy również tutaj wsparcie jednodniowe, które ostatnio jest bardzo często testowane. Brak reakcji i brak mocnego impulsu właśnie z tej strefy, czyli podążanie ceny ku jedenastu tysiącom czy dziesięć tysięcy osiemset, gdzie mamy tą strefę manipulacji na początek, i przebicie tego obszaru będzie dla mnie oznaczało potencjalne spadki do poziomu dziesięć tysięcy dwieście, to o czym rozmawialiśmy w poprzednich materiałach, i cały czas czeka na mnie strefa dziesięć tysięcy sto, dziesięć tysięcy czterdzieści dolarów. Także jeżeli przebijemy te poziomy, nie zobaczymy tutaj odbicia właśnie z tej strefy, prawdopodobnie zobaczymy niższe dołki i potwierdzenie tego scenariusza spadkowego, a negację tego lokalnego wzrostowego, którą, który mamy właśnie od miesiąca praktycznie, ponieważ właśnie tutaj szóstego, piątego września zaliczyliśmy te dołki i od tego czasu ten kurs Bitcoina idzie sobie powolutku ku górze. Także podsumowując, czekamy na reakcję w czerwonej strefie, na reakcję w zielonej strefie. Jeżeli tutaj zobaczymy reakcję, prawdopodobnie będzie to krótki short. Jeżeli wybijemy strefę jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy dwieście, lecimy do okolic jedenaście tysięcy czterysta, jedenaście tysięcy sześćset. Przejdźmy sobie do analizy Ethereum. Tutaj właśnie wczoraj o dziesięć centów zaliczyliśmy stop lossa. Właśnie tym knotem mieliśmy wejście na poziomie strefy manipulacji. Ostatnie wejście było właśnie na poziomie trzystu czterdziestu dwóch dolarów i kilkadziesiąt centów i o dziesięć centów cena nas wybiła, po czym poszła i zaliczyła take profity, które tutaj właśnie wyznaczyłem na poziomie wypełnienia imbalansu. Zostało to zrobione i potem zobaczyliśmy mocny impuls spadkowy i aktualnie jesteśmy w pozycji na longa, która została już zabezpieczona, która odrobiła nam już wczorajsze straty, więc jest już dobrze. Może być lepiej, zobaczymy, czy cena dojdzie do kolejnych poziomów, które wyznaczyłem. Jak sobie zobaczycie w niedzielnym materiale, po tym jak zobaczyłem właśnie ten impuls spadkowy i negację tego, zmieniłem wejście, dostałem, dodałem kolejne wejście na poziomie trzystu trzydziestu trzech dolarów osiemdziesięciu centów, co było niemalże idealnym wejściem i zakończeniem tego impulsu spadkowego, ale o tym porozmawiamy sobie dokładnie w niedzielę. Jeżeli chodzi o aktualną sytuację na Ethereum, Tą strefę możemy sobie już skasować. Zobaczcie, że cena wybiła tą linię trendu spadkowego. Odbiła się od poprzedniego poziomu oporu, które było wcześniej wsparciem i mieliśmy właśnie ten impuls tutaj spadkowy. Bardzo ważne będzie to, jak zamknie się kolejna świeczka czterogodzinna. Widzimy tutaj objęcie świeczki, czyli ta świeczka wzrostowa objęła poprzednią świeczkę spadkową na interwale czterogodzinnym i jeżeli ta świeczka, którą aktualnie mamy teraz, która rozpoczęła się trzydzieści minut temu, zamknie się gdzieś na wyższych poziomach, wyżej niż rozpoczęcie tej świeczki, czyli będzie świeczką wzrostową, a nie spadkową, to może być to potwierdzenie na kontynuację tego ruchu wzrostowego, ale oczywiście to również zależy od tego, co będzie działo się w tym samym czasie na Bitcoinie. Bitcoin może konsolidować, Ethereum może rosnąć, ważne, żeby Bitcoin nie spadał, wtedy Ethereum może rosnąć, nie ma z tym problemu. Widzimy, że niejednokrotnie bywało tak, Bitcoin stał w miejscu albo powoli gdzieś tam sobie rósł, a Ethereum rosło mocno. Więc ja tutaj oczekuję podejścia do tej strefy, do poziomu tego, tego impulsu manipulacyjnego, ponieważ widzimy tutaj wybicie najpierw stop lossów tych osób, które zagrywały tutaj, tutaj i tutaj na wzrosty, czyli mamy osoby zagrywające o typowe price action, o typową analizę techniczną, to co mówiłem wcześniej na Bitcoinie, odbicia od wsparcia i oporu. Tutaj mieli tą nadzieję, że jest wszystko fajnie i nagle mocny impuls wybijający, a potem poszli właśnie w tym kierunku, uzupełnili imbalans i negacja, czyli kolejna manipulacja. Tutaj mamy manipulację góra-dół i zejście do poziomów niżej i wypełnienie imbalansu tutaj, powrót również do strefy manipulacji, którą mieliśmy właśnie w tym obszarze i kolejne odbicie. Jeżeli cena spadnie właśnie z tego poziomu manipulacji, prawdopodobnie zobaczymy zejście do tego zielonego obszaru, gdzie mamy do wypełnienia imbalans oraz mamy tutaj również poziomy manipulacji i linię trendu wzrostowego, która jest od marca. Zobaczcie, to jest ta linia trendu poprowadzona od marca i właśnie czekamy na retest kolejny tego poziomu. Bardzo ważnym obszarem będzie właśnie tutaj ten poziom, gdzie spodziewałbym się jakiejś reakcji właśnie na spadki, ponieważ jest to strefa manipulacji plus imbalans i wybicie tego obszaru, czyli brak reakcji, jakiś mocny impuls lub po prostu przebicie, kolejne świeczki będą sobie powoli szły i nie będzie tu reakcji spadkowej i powrotu poniżej trzystu czterdziestu trzech dolarów. To będzie takim potwierdzeniem i negacją tych potencjalnych spadków i potwierdzeniem na kolejne wzrosty.
Ponieważ również widzimy tutaj mamy tendencję wzrostową i co możemy również zwrócić uwagę, mamy tutaj linię trendu właśnie spadkowego i wybicie tej linii trendu i wybicie kolejnego szczytu będzie takim potwierdzeniem na możliwe dalsze wzrosty i w tej strefie trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt pięć będę spodziewał się reakcji spadkowej. Jest to strefa imbalansu plus strefa manipulacji. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje niżej, no to mamy tutaj tą strefę właśnie na wzrosty i tutaj będę pozycji długiej oczekiwał. W zasadzie to już oczekujemy tej pozycji, ona już jest tutaj zaproponowana, jest mój pomysł na trade wrzucony na forum edukacyjne mister Porada. Przypominam, że na forum edukacyjnym mister Porada oprócz moich analiz dostępne są przede wszystkim analizy oraz sygnały od zawodowego tradera, także można korzystać naprawdę z bardzo fajnych wejść od osób, które mają pojęcia na temat tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Strategia Smart Money, którą ja się posługuję, jest strategią, którą posługują się banki i instytucje finansowe, dlatego niejednokrotnie mogliście widzieć na moich analizach czy na moich pomysłach na trade, z jaką dokładnością potrafię wyznaczyć właśnie wejście w pozycję. W tym miesiącu już nie będzie stuprocentowej skuteczności, tak jak było to w zeszłym miesiącu, ale najważniejsze, żeby finalnie hajs się zgadzał. Jeżeli ta analiza miała dla Ciebie sens, daj znać w komentarzach, podziel się swoją opinią i widzimy się w kolejnym materiale już w piątek. Miłego tygodnia Ci życzę, niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.